Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że klucz do przyciągnięcia tego, czego pragniesz, może być ukryty w prostym, często ignorowanym geście? Udawanie, że już jesteś tym, kim chcesz się stać. Na pierwszy rzut oka może to brzmieć jak absurd, ale co jeśli powiem ci, że to może całkowicie odmienić twoje życie? Zachowując się tak, jakbyś już osiągnął swoje cele, budzisz w sobie cichą, ale niezwykle potężną siłę. Umysł ludzki nie rozróżnia wyraźnie tego, co przeżywane, od tego, co intensywnie wyobrażane. I właśnie w tym tkwi sekret. Ta metoda to nie pusta zabawa, to prawdziwe narzędzie, oparte na neurologii i energii. Gdy zaczynasz chodzić jak osoba pewna siebie, myśleć jak ktoś zamożny, działać jak ktoś zdeterminowany, wysyłasz do wszechświata wibracyjny komunikat: jestem gotowy. To działa, nawet jeśli w środku nadal masz wątpliwości, bo energia, którą zaczynasz emitować, staje się silniejsza niż wewnętrzne niepewności. Ta energia kształtuje twoje pole wibracyjne i przyciąga okoliczności odzwierciedlające tę nową tożsamość, ale uwaga, nie chodzi o udawanie dla samego udawania. To, co naprawdę przemienia, to poziom intencji i spójność z tym, czego pragniesz. Twoje myśli, uczucia i działania muszą iść razem jak instrumenty w dobrze zgranej orkiestrze. Tylko wtedy zmiana przestaje być marzeniem, a staje się rzeczywistością. To nie magia. To spójność energetyczna. Gdy działasz tak, jakbyś już tam dotarł, twój umysł zaczyna szukać potwierdzeń tej nowej tożsamości. Zaczyna budować w niewidzialnym mosty, które czynią niewidzialne realnym. A im bardziej działasz z przekonaniem, tym szybciej wszechświat odpowiada. Sama to przetestowałam, gdy musiałam rozwinąć większą pewność siebie w wyrażaniu się. Przed każdą trudną sytuacją zatrzymywałam się, głęboko oddychałam i mówiłam jasno: jestem wyjątkową komunikatorką. Nawet jeśli początkowo nie wierzyłam w to w pełni, ta konsekwentna praktyka ukształtowała moją postawę, mój głos, a nawet sposób, w jaki otoczenie mnie odbierało. To ten sam mechanizm, z którego korzystają aktorzy. Tak głęboko wchodzą w swoje role, że stają się postacią, którą odgrywają. Różnica polega na tym, że w tym przypadku odgrywasz najlepszą wersję siebie i przyjmując tę rolę, nie kłamiesz. Trenujesz swój umysł do nowego wzorca. Bob Proctor zawsze powtarzał, że trzeba wcielić się w wibrację tego, czego się pragnie. Udawanie bycia w tym kontekście to nie fałsz. To ćwiczenie częstotliwości. To tworzenie spójności wibracyjnej pomiędzy tym, czego pragniesz, a energią, którą wysyłasz. Ale jest jeden istotny szczegół. Ta praktyka działa tylko przy pełnym wyrównaniu. Pozytywne myśli w połączeniu z negatywnymi emocjami nie przynoszą efektów. Powtarzanie afirmacji z lękiem, niepewnością czy oporem jedynie blokuje przepływ. Chcesz przyciągać obfitość?
Zacznij od tego, co myślisz. Zamiast nigdy nie mam pieniędzy, mów: pieniądze przypływają do mnie w sposób stały i płynny. Poczuj to w ciele. Radość z łatwego opłacania rachunków, spokój przed snem. Potem dostosuj swoje działania. Jeśli chcesz być zamożny, traktuj każdą monetę z szacunkiem. Uporządkuj portfel, zaplanuj wydatki, podejmuj decyzje odzwierciedlające tę nową świadomość. To właśnie w tych drobnych gestach zaczyna się prawdziwa transformacja. Tego rodzaju zmiana wymaga ciągłej praktyki. Nie oczekuj perfekcji. To jak ćwiczenie nowego mięśnia, na początku boli, ale z czasem staje się silniejszy. Świadoma powtarzalność wzmacnia nowe szlaki neuronalne i sprawia, że to udawanie staje się prawdziwe i autentyczne. Praktyczna wskazówka na start? Obserwuj swoją postawę. Chcesz być pewny siebie? Wyprostuj ramiona, unieś podbródek i idź zdecydowanym krokiem. Ten prosty gest zmienia to, jak świat cię postrzega i co ważniejsze, jak ty się czujesz. Inna potężna sugestia to tworzenie małych rytuałów. Chcesz żyć bardziej zdyscyplinowanie? Ustal stałe godziny. Pragniesz większej obfitości? Traktuj pieniądze z troską, unikaj impulsywnych wydatków i świętuj każdy grosz, który wpływa, z wdzięcznością i świadomością. Użyłam tej techniki, by odmienić swoją produktywność. Zaczęłam działać jak osoba, która panuje nad swoim czasem. Wstawałam o stałej porze, ustalałam priorytety i mówiłam sobie: moja organizacja przynosi stałe rezultaty. I wiesz co? Wyniki zaczęły się pojawiać naturalnie. To wszystko nie jest o powierzchownym udawaniu. To decyzja, by przyjąć rolę swojego idealnego ja, aż stanie się ona twoim prawdziwym ja. Im częściej wcielasz się w tę wersję siebie, tym bardziej się do niej zbliżasz. Zmiana zaczyna się, gdy przestajesz tylko pragnąć czegoś, a zaczynasz być tym czymś, nawet jeśli wewnętrznie nadal masz wątpliwości. To ciche zobowiązanie wobec siebie jest tym, co przemienia przeznaczenie w świadomy wybór. Sposób, w jaki używasz słów na co dzień, ma bezpośredni wpływ na kreowanie twojej rzeczywistości. Dobrze ukierunkowane afirmacje działają jak nasiona umysłowe, które poprzez powtarzanie i intencje kształtują to, kim się stajesz. Zwroty takie jak zasługuję na obfitość czy przyciągam niezwykłe okazje działają jak wewnętrzne kotwice, które kierują twoją energię. Świadome powtarzanie tych deklaracji wzmacnia nowy wzorzec mentalny, który wybierasz. A to dlatego, że ludzki mózg, choć wyrafinowany, nie odróżnia tego, co realne, od tego, co intensywnie wyobrażone. To oznacza, że możesz dosłownie wytrenować swój umysł, by wierzył, że to, czego pragniesz, już jest częścią twojego doświadczenia. To właśnie na tym opiera się skuteczność wizualizacji i metody udawania, że już jesteś. Umysł reaguje na wyobrażenia tymi samymi emocjami i reakcjami fizjologicznymi, co na realne wydarzenia.
Ciało czuje, jakby to wszystko już się działo, a to całkowicie zmienia twoje pole wibracyjne. Chcesz prosty i potężny przykład? Pomyśl, jak twoje ciało reaguje na poruszający film. Choć wiesz, że to tylko gra aktorska, odczuwasz strach, wzruszenie, empatię lub radość. Dzieje się tak, ponieważ mózg odbiera historię jako prawdziwą. Teraz wyobraź sobie zastosowanie tego samego mechanizmu do własnych celów. Wizualizowanie życia w dostatku i działanie tak, jakby ono już istniało, przygotowuje twój umysł i ciało na tę rzeczywistość. Ale jest jeden kluczowy szczegół. Prawdziwa przemiana pojawia się, gdy połączysz wizualizację z namacalnym działaniem. To jak zasadzenie nasiona w żyznej glebie i podlewanie go codziennie z wytrwałością. Umysł i ciało muszą zmierzać w tym samym kierunku. Gdy wcielasz w życie te wibracje poprzez konkretne działania, aktywujesz pole spójności, które przyspiesza rezultaty. I właśnie to sprawia, że prawo przyciągania działa skuteczniej. To wewnętrzne dostrojenie zaczyna przekształcać twoje życie od środka. Przeprogramowanie podświadomości to jeden z najskuteczniejszych sposobów trwałej zmiany. Metoda udawania bycia to narzędzie niezbędne w tym procesie. Podświadomość działa jak system automatyczny, wpływa na decyzje i zachowania, nawet gdy nie jesteś tego świadomy. Gdy decydujesz się działać jak osoba, którą pragniesz się stać, zaczynasz aktualizować ten wewnętrzny system. Stare, ograniczające przekonania zostają zastąpione nowymi możliwościami. To jak zastąpienie przestarzałego programu jego nowoczesną i wydajniejszą wersją. Technika, której często używam, to powtarzalne obrazy mentalne. Na przykład, aby wzmocnić pewność siebie, tworzę szczegółowe sceny, w których jestem szanowana i słuchana w konkretnych sytuacjach. Z czasem moja podświadomość przyjmuje ten obraz jako rzeczywistość. Powtarzalność zamienia wizję w wewnętrzną prawdę. W ciągu kilku dni zauważam rzeczywiste zmiany w moim zachowaniu i w tym, jak otoczenie na mnie reaguje. Początkowo jest to niemal niewidoczne, ale z czasem staje się oczywiste, gdy nowy wzorzec się utrwala. Poza umysłem ogromny wpływ na twoją transformację ma również otoczenie. Bodźce zewnętrzne mogą wzmacniać nową tożsamość, którą tworzysz. Inspirujące książki, muzyka o wysokiej wibracji, obrazy związane z twoją nową rzeczywistością to potężne narzędzia wsparcia. Chcesz kultywować mentalność dobrobytu? Ustaw obraz obfitości jako tło w telefonie. Zamień przedmioty kojarzące się z niedoborem na te, które symbolizują wartość. Te drobne elementy tworzą silne, energetyczne potwierdzenie tego, kim się stajesz. Z czasem zauważysz coś zaskakującego. Twoje działania zaczną naturalnie odzwierciedlać nową tożsamość. Wszystko zacznie poruszać się w tej samej częstotliwości. Twoje decyzje nabiorą spójności, twoje zachowanie przyciągnie nowe okazje, a wszechświat zacznie odpowiadać z precyzją. Ale ważne jest, by zrozumieć jedno: samo myślenie inaczej czy intensywne odczuwanie nie wystarcza.
Wszechświat reaguje przede wszystkim na to, co robisz. Spójne działania to prawdziwe fundamenty manifestacji. Nie ma sensu powtarzać, że jesteś zamożny, jeśli nadal wydajesz pieniądze bez kontroli albo odrzucasz dobre okazje z powodu lęku. Pełne wyrównanie myśli, emocji i działań to jedyna droga do widocznych efektów. Pamiętam dobrze moment, kiedy postanowiłam działać jak osoba zdyscyplinowana finansowo. Zaczęłam od kontrolowania drobnych wydatków, symbolicznych inwestycji i czytania o finansach. Na początku wydawało się to niewielkie, ale w mniej niż 3 miesiące zauważyłam większą stabilność i nowe źródła dochodu. To było tak, jakby wszechświat powiedział: jesteś gotowa na więcej. Ale to nie była kwestia szczęścia. To była konsekwencja. To suma codziennych wyborów podejmowanych z przekonaniem i skupieniem. Ten sam mechanizm można zastosować w każdej dziedzinie: zdrowie, relacje, kariera. Kiedy zaczynasz ucieleśniać energię tego, czego pragniesz, wszystko zaczyna się układać. Ludzie to zauważają, pojawiają się okazje. Cała rzeczywistość dostraja się do ciebie. Jednak jest jeden błąd, który opóźnia wiele przemian: brak konsekwencji. Wiele osób zaczyna z entuzjazmem, udaje przez 2 lub 3 dni, a potem się poddaje. To jakby zasadzić nasiono i porzucić je, zanim zacznie kiełkować. Sekret tkwi w powtarzalności. To powtarzanie zmienia tymczasowe w trwałe. Umysł akceptuje nową prawdę dopiero po wielokrotnym wystawieniu jej na działanie z emocją i spójnością. I to właśnie wtedy tworzysz niezachwianą rzeczywistość. Jeśli chcesz, aby wszechświat rozpoznał twoją wibrację jako prawdziwą, musisz ją wysyłać w sposób ciągły i zdecydowany. Nie ma sensu nadawać sprzecznych sygnałów i oczekiwać stabilnych rezultatów. Klucz tkwi w codziennej powtarzalności, z obecnością i intencją. Praktyczna strategia? Twórz wizualne przypomnienia, które będą działać jak kotwice mentalne. Może to być alarm w telefonie z potężną afirmacją albo inspirujący obraz jako tło. Zwroty takie jak „jestem poruszającą się obfitością” lub „moim przeznaczeniem jest spełnienie” wzmacniają spójność twojego pola energetycznego. Bardzo częstym błędem jest skupianie się wyłącznie na zewnętrznym wyglądzie i zapominanie o najważniejszym składniku – uczuciu. Udawanie, że już jesteś kim pragniesz być, to nie teatr. To wewnętrzne zobowiązanie do przeżywania emocji związanych z tym, czego pragniesz, zanim pojawią się jakiekolwiek zewnętrzne dowody. Jeśli twoim celem jest przyciągnięcie dobrobytu, samo zachowanie się jak osoba bogata nie wystarczy. Trzeba poczuć wewnętrznie lekkość kogoś, kto już spłacił wszystkie rachunki, radość z docenionej pracy i bezpieczeństwo posiadania więcej niż potrzeba.
To właśnie ta emocja jest językiem, który rozumie wszechświat. Wielu ludzi rezygnuje, bo sądzi, że rezultaty przychodzą zbyt wolno, ale czas manifestacji nie zawsze odpowiada naszemu poczuciu pilności. Wszechświat nie reaguje na pośpiech, on odpowiada na konsekwencje. Głębokie zmiany zaczynają się subtelnie, to szczegóły świadczą o postępie. Cierpliwość to część procesu. Wiara to nie czekanie i wątpienie. Wiara to działanie tak, jakby zmiana już była w drodze. Nawet gdy nic nie wskazuje na to z zewnątrz, wewnętrzny ruch już się rozpoczął. Transformacja zaczyna się w niewidzialnym, zanim stanie się widzialna. Aby udowodnić skuteczność tej metody, chcę podzielić się historiami prawdziwych osób, które poważnie potraktowały udawanie bycia i odmieniły swoje życie. Pierwszą z nich jest Diana, która marzyła o wymarzonej pracy, ale była sparaliżowana strachem przed odrzuceniem. Zaczęła codziennie ubierać się tak, jakby już miała tę pracę. Powtarzała sobie w myślach: jestem niezwykle kompetentna i doceniana za to, co robię. W mniej niż 4 tygodnie została zaproszona na rozmowy kwalifikacyjne i otrzymała propozycję lepszą, niż sobie wyobrażała. Kolejny inspirujący przykład to historia Marcosa. Chciał poprawić swoje zdrowie, ale brakowało mu motywacji. Zaczął wyobrażać sobie, że biega, oddycha z lekkością i uśmiecha się. Nawet zanim wyszedł z domu, zachowywał się jak ktoś silny i aktywny. W mniej niż 6 miesięcy jego ciało odzwierciedlało tę zmianę. Więcej energii, większa witalność i jasność umysłu. Nie mogę też pominąć Klary. Przez długi czas wierzyła, że nie zasługuje na miłość, co rzutowało na wszystkie jej relacje. Aż pewnego dnia postanowiła zmienić rolę, jaką odgrywała wobec samej siebie. Zaczęła powtarzać: jestem szanowana i doceniana we wszystkich moich relacjach. Krok po kroku zmieniała swoją postawę, a ludzie zaczęli ją traktować inaczej. Te historie pokazują, że kiedy żyjesz prawdą nowej tożsamości, nawet bez dowodów zewnętrznych, wszechświat się dostraja. Niemożliwe staje się możliwe, a tam, gdzie wcześniej były mury, nagle pojawiają się drzwi. Zastanów się teraz szczerze, co powstrzymuje cię przed rozpoczęciem dzisiaj? Czy wyobrażasz sobie, gdzie mógłbyś być za miesiąc, rok albo 5 lat, gdybyś od teraz zaczął działać jak osoba, którą pragniesz się stać? Moc nie tkwi w magicznym rytuale ani sekretnej formule. Moc tkwi w każdej drobnej decyzji, którą podejmujesz każdego dnia. W postawie, jaką przyjmujesz po przebudzeniu, w słowach, które powtarzasz w ciszy, w myślach, które pielęgnujesz, gdy nikt nie patrzy. Każda korekta, której dokonujesz, to komunikat dla wszechświata. To tak, wypowiedziane wobec rzeczywistości, którą tworzysz. Nie lekceważ wpływu zmiany jednego nawyku, wypowiedzenia pozytywnej afirmacji, spojrzenia w lustro z szacunkiem. To właśnie buduje nowego ciebie. Jeśli ten przekaz miał dla ciebie sens, napisz, jak zamierzasz zastosować tę technikę. Podzielenie się swoją intencją to również sposób na przypieczętowanie swojego zaangażowania. I oczywiście bądź z nami dalej, będziemy razem zgłębiać siłę umysłu, prawa wszechświata i techniki, które naprawdę zmieniają życie.
Zasługujesz na to i na o wiele więcej. Wszystko zaczyna się od decyzji, być teraz tą osobą, którą pragniesz się stać.